Hejka, dzisiaj robimy zaległy specjal na 2000 subów, czy tam 3000. Sorry, nie pamiętam, ile już ja mam tych subów, bo wy tak szybko lecicie z tymi subami, że ja nawet za wami nie nadążam. Ale dziś rysujemy wojaka. Pokażę wam, jak narysować ładnie wojaka. A, i wojaki to jakby co to taki skrót od wojowników. Najpierw rysujemy taki pysk, a potem robimy kółko, takie na pół jakby. A teraz rysujemy nosek. Taki jeden pasek przy drugim. Teraz rysujemy ucho, to taki trójkąt z boku koło drugiego. Oj, nie zauważyłam, trochę za daleko głowę pojechała, a więc musimy wytrzeć trochę. No i teraz znowu poprawiamy. Dobra, poprawione, a więc teraz możemy dalej. Dobra, a więc teraz rysujemy tutaj włoski w uszach, w jednym i w drugim. Dobra, jedno ucho jest, a więc teraz drugie. Teraz rysujemy włoski, ale oczywiście nie każdy musi, zależy jakiego wojaka kto chce narysować. Teraz rysujemy buzię, jakby takie fale. Właśnie tak. Teraz rysujemy oko, czwor ściśnięty z jednej strony. Teraz rysujemy środek oka, się nazywa. Mam to na końcu języka. Dobra, tak wygląda na razie nasz wojak. Poprawiony, ale teraz tylko brew trzeba podrysować. Dobrze, a więc teraz rysujemy brew. To po prostu taka krew chylona.
Dobra, to teraz będzie nagrywane bez efektu dźwiękowego i ciało ja będę oddzielnie rysować, ale wyrazem, no bo czy mi się tu niby ma zmieścić ciało, ale teraz będziemy właśnie rysować to ciało i będziemy teraz zaczynać. Tutaj rysuję te dwie kreski, dlatego że nie pamiętam, gdzie była szyja, tu musi być, bo nie wiem, ale tutaj rysujemy takie futerko z boku szyi, tak o. I teraz tutaj na dole rysujemy łapkę. I teraz jedna łapka już jest. I teraz tutaj robimy takie zagięcie. I tutaj rysujemy drugą.
Nie no, trochę coś tak krzywa łapa ta wyszła. A więc chyba teraz będziemy musieli zmywać. Dobra, zmyte. A więc teraz znowu rysujemy tą łapę. O, ucięcie było. Więc teraz brzusio. Nie wiem, czy trochę za duży, czy nie. Wy możecie oczywiście mniejszy. Dobra. Tutaj już takie same łapy mogą być, a więc chyba tego nie muszę ukazywać. Tutaj rysujemy plecy, no, część intymną, a teraz ogonek. Taki strasznie puchaty będzie, zależy jakiego kota chcecie narysować. Nie taki puchaty. I tutaj mamy głowę i tutaj mamy ciało i nasz wojak gotowy. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z tutorialów na rysowanie różnych rzeczy, to piszcie i narka!